Witajcie w pierwszym dniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Już w końcu doszliśmy do połowy tej dekady, co czyniło nam wieloma trudnymi wyzwaniami. Teraz już jesteśmy w drugiej połowie i chciałbym, żeby ona była zdecydowanie lepsza od tej pierwszej. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, co ci się z tobą stało? Myślałem, że to będzie dobry czas na poprawę, ale niestety w sierpniu doszło do banowania wielu kont na YouTubie, w tym moje, co spowodowało mi utratę liczby subskrybentów i z powodu tego musiałem się przejść na nowe czyste konto. Całe szczęście, że moje filmiki są ocalone i cały czas poluj-, postępuję w tych re-uploadach. A co czeka mnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Oczywiście odbudowa liczby subskrybentów i próba nagrywania nowych, czystych materiałów na ten nowy kanał. I jeszcze jedno wam powiem, że na razie wstrzymuję re-uploady, bo muszę na chwilę odpocząć. Hmm, bo muszę rozwiązać inne ważne sprawy. Spokojnie, kolejne re-uploady będą, ale dopiero w lutym. Mam jeszcze w planach ponowne nakręcenie kolej-, kolekcji filmów od wielu lat, kiedy pokazałem moją całą kolekcję. Udało mi się zwolnić miejsce w płytach i właśnie chciałbym nakręcić to jeszcze raz. Nowy kanał zawierający materiał ze starej telewizji jest w planach, jak zdobędę jakąś nową, dobrą nagrywarkę, żeby to było w jak najlepszej jakości. Także to będzie tyle, co uda mi się zrealizować na ten nowy rok i mam nadzieję, że znów nie dojdzie do usunięcia mojego nowego kanału albo zdecydowanie wycofuję się z YouTube'a na dobre. Dziękuję, że nadal jesteście z nami i trzymam kciuki w nowym roku.